Jeżeli jest na to przestrzeń, finanse, wewnętrzna zgoda, no to absolutnie jestem za tym, żeby spędzać czas w miłej atmosferze i w fajnych okolicznościach, niż w złej atmosferze i w chłodnych okolicznościach. Ja nie, nie podróżuję w tej chwili, nie dlatego, że taki jestem zarobiony, tylko nie podróżuję dlatego, że to nie jest czas w tej chwili na rozprężanie się i szukanie pocieszenia w czymkolwiek, tylko no po prostu na ziemi są takie momenty, że są momenty rozprężenia i są momenty sprężenia. I ja uważam, że ten czas, który w tej chwili jest, jest czasem dla nas, jest czasem darowanym nam od losu, na refleksję, na pracę sobą, ze sobą, na I, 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 i nad wartościami. I oczywiście, że można go zmitrężyć w ten sposób, że będziemy się opalać i udawać, że nic się nie dzieje. Ale to się nie da, bo dzieje się. No właśnie cała zabawa polega na tym, że dzieje się na całej ziemi. I czy się będzie na Zanzibarze, czy się będzie w Egipcie, czy się będzie gdziekolwiek na ziemi, to będzie się w czasie dziania. Bo, bo inaczej nie będzie. No i, i co? No i, i nagle mamy na, na Zanzibarze w ogóle nasze własne Zegrze. No ludzie, co mieszkają ze sobą przy jednej ulicy, nie widują się dziesięciolecia, nagle są sąsiadami na Zanzibarze, buda w budę i w ogóle są najlepszymi kolegami. No, no, no hulaj dusza, piekła nie ma. Znaczy, no jeżeli ktoś tak też chce, no to niech tak robi. No dlaczego nie? Jakby właśnie o to chodzi, że, że nie ma na to złotej metody. Ka- znaczy w tej chwili widzimy, jak sobie nie umiemy radzić w sytuacjach ekstremalnych. I każdy sobie nie radzi, jak umie.